Kurwa! Możemy dalej krzyczeć albo po prostu usiąść i odpocząć. Usiądź w wygodnej postawie i zwróć uwagę na to, jak zachowują się Twoje plecy. Także szczeliście wyciągamy grzbiet ku górze. Ważny jest schemat oddechowy, to znaczy w czasie wdechu liczysz do czterech, w czasie wydechu do sześciu i stosujesz dwusekundowy bezdech. Pierwszy poziom oddechowy, przepona, oddech brzuszny. Dłonie zewnętrzną krawędzią ustawione w sposób równoległy. Bierzesz głęboki wdech, wydech, a następnie płyniesz według omówionego schematu. Drugi poziom oddechowy śródpiersiowy. Tutaj kciuki idą w doły pachowe, łokcie są na wysokości barków. Zwróć uwagę, żeby łokieć nie opadał poniżej układu ramienia. Tak samo zaczynasz od głębokiego wdechu, wydech, a następnie płyniesz według umówionego schematu. I ostatni, najtrudniejszy tak naprawdę, część szczytowa jest tutaj uruchomiona. Wyciągasz ręce, kładziesz dłonie w okolicach łopatek, wyciągaj cały czas ramiona ku górze. Zacznij również od głębokiego wdechu, wydech, a następnie płyniesz schematem cztery dwa sześć. Bhastrika, druga technika silnie energetyzująca, tak naprawdę lepsza niż najlepsza kawa. Tutaj zwróć uwagę na bardzo energiczne wdechy i wydechy nozdrzami. Ręce ustawiasz w sposób luźny, palce dłoni szeroko rozstawione. W czasie wdechu wykonujesz energiczne wciągnięcie powietrza obiema dziurkami nosa. W czasie wydechu energicznie, z delikatnym takim puknięciem łokciami o mięśnie międzyżebrowe wydychasz powietrze. Wygląda to w ten sposób. Pracujesz tak naprawdę osiemnaście wdechów, wydechów lub seriami po osiem ruchów, maksymalnie pięć serii. Jeżeli poczujesz, że jest to zbyt mocne, zaczyna Ci się kołowrocić lekko w głowie, to po prostu przestań, zrób mniej powtórzeń. Chciałem być zabawny, a wyszło zupełnie inaczej. Straszny smutas ze mnie. Ponura, bo się jogą zajmuję i dlatego.